Pani profesor, wspominała Pani o ustawie Wilczka, że na 5 stronach udało się zapisać akt, który jest do dzisiaj niedosięgniony. Wspomina też Pani o barierach, jakie obecna regulacja stwarza dla polskich przedsiębiorców. Czy właśnie ta nadmierna regulacja nie jest jakąś bolączką, która hamuje polską przedsiębiorczość?
Te 5 stron to jest przesada, bo w gruncie rzeczy merytoryczne treści tam są na 3 stronach, a mniej więcej 2, ja dzisiaj to czytałam jeszcze i każdemu to polecam, mniej więcej 2 strony to jest wyliczanka, które przepisy można wyeliminować, jeżeli ta ustawa będzie obowiązywała. Ja uważam, że ta ustawa w tej formie, jaka jest, te 5 stron, a w zasadzie te 3 merytoryczne, to jest tekst, który każdy parlamentarzysta powinien mieć u siebie w laptopie, nad biurkiem powieszony i w momencie, kiedy zastanawiają się nad jakąś ustanowieniem jakiejś regulacji prawnej, żeby tam zaglądali. To jest niestety niedościgniony wzorzec, bo potem już tylko te przepisy dotyczące tego, o czym traktowała ustawa Wilczka, grubiały. I pan pyta, czy rzeczywiście te przepisy, których jest tak dużo, może być ich dużo, ale muszą być mądre i potrzebne. Jeżeli jest biegunka prawna czy inflacja prawna, to to po prostu oznacza dla przedsiębiorstw koszty transakcyjne. Koszty transakcyjne są koszty, których mogłoby nie być, gdyby lepiej funkcjonowało prawo. Kiedyś rozmawiałam z panem prezesem Kluską i on mi mówił, że, który teraz produkuje sery owcze, i on mi mówił, że on ma przepisów tam kilkaset stron, już nie pamiętam ile powiedział, podczas gdy jego równoległy kolega przedsiębiorca z Niemiec, robiący to samo z Bawarii, ma 10 razy mniej tych przepisów. No to pan prezes, który ma 10 razy więcej przepisów, musi odpowiednio dużo czasu spędzić, żeby je przestudiować, albo zaangażować kancelarię prawną, albo angażować pracowników. I to oznacza koszty. Zastanawiamy się czasami, dlaczego pracownik, który pojedzie pracować w Niemczech, czy w Austrii, czy w innym kraju, raptem zaczyna wydajniej pracować. To jest inny pracownik? Nie, to jest ten sam pracownik, tylko że on nie styka się z barierą właśnie tych kosztów transakcyjnych, różnego rodzaju przepisów niepotrzebnych albo nieprzemyślanych, albo Nieskoordynowanych regulacji wewnętrznych i tak dalej. Te koszty transakcyjne są naszym bólem. My ciągle, my ludzie na co dzień je ponosimy. Ciągle, jeżeli, nawet w dydaktyce, jeżeli mam kłopot tam z siecią, prowadząc online'owe jakieś zajęcia i nastąpi przerwa, to ja potem tracę czas, żeby do tego wrócić, studenci tracą czas i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, koszty niewłaściwych regulacji to są te instytucje, instytucje, instytucje. To nobliści tegoroczni, autorzy książki Acemoglu i Robinson. Ciągle mylę tego drugiego nazwiska, ale Acemoglu i Robinson napisali książkę przed kilkunastoma laty. Jeszcze nie byli wtedy noblistami. Ja ich cytowałam wtedy obficie, bo na pytanie tytułowe książki, dlaczego narody przegrywają, odpowiedź jest w rozdziale, który ma tytuł Instytucje, instytucje, instytucje. Przegrywają dlatego, że niewłaściwe są instytucje, przepisy prawne, regulacje prawne, a szczególnie niebezpieczne, i to jest podstawowa przyczyna przegranej, są instytucje tak zwane, oni to tak określają, wyzyskujące. Natomiast jeżeli są instytucje wyzyskujące, to cierpi na tym cała gospodarka.
Panie profesor, mimo tej nadmiernej regulacji, nie da się nie zauważyć, że w ciągu tych ostatnich 35 lat
Ja nie powiedziała nadmiernej, bo regulacje są potrzebne.
może...
Natomiast chodzi o niewłaściwe regulacje, czasami ze sobą sprzeczne, albo byle jak pisane prawo, co oznacza, że ono przez chwilę obowiązuje i za chwilę są poprawki. Przedsiębiorcy się w tym gubią. Łatwo o błędy. Konsekwencje tych błędów ponoszą, płacąc kary w urzędzie skarbowym, czyli ta jakość prawa, jakość i zmienność prawa, niewłaściwa jakość i wysoka zmienność, niestabilność regulacji prawnych. To jest to, co sprawia, że polskie przedsiębiorstwa mają znacznie większe koszty transakcyjne właśnie niż te przedsiębiorstwa funkcjonujące w krajach lepiej, o lepszym systemie regulacyjnym, instytucjonalnym. My w ogóle mamy ten grzech instytucjonalny, o którym piszą nobliści, od samego początku transformacji. Były analizy naukowe na ten temat, które pokazywały, że zmiany instytucjonalne nie nadążały za zmianami tymi realnymi, czyli tworzyły się nowe rodzaje działalności, biznesu i tak dalej, a nie było odpowiednich regulacji.
Był chaos i w związku z tym dochodziło do różnego rodzaju nieprawidłowości, w tym prania brudnych pieniędzy. Przez kilka lat bezkarnie można było w Polsce prać brudne pieniądze. Krótko mówiąc, jeżeli są niedostatki instytucjonalne, to pojawiają się od razu rzeczywistość nie znosi próżni, więc pojawiają się od razu w to miejsce przy brakach albo niedostatkach regulacyjnych jakieś pomysły, które oznaczają, że my ludzie za to wszystko płacimy, ponosimy tego konsekwencje, choć bezpośrednio narażony na to jest przede wszystkim przedsiębiorca.
Oczywiście, więc mimo tego niedoskonałego prawa, jakie mamy, nie da się nie zauważyć, że odnotowaliśmy na tych ostatnich 35 latach dość duży wzrost gospodarczy. Co pani uważa za największy sukces 35-lecia polskiej przedsiębiorczości?
Za największy sukces uważam, że w ogóle przedsiębiorczość istnieje, że przedsiębiorcy w tych trudnych warunkach nie tracą entuzjazmu. Ustawa Wilczka spowodowała wybuch, eksplozję przedsiębiorczości. I to pokazuje, jak bardzo wolność, ale wolność dobrze pojmowana, wolność do czegoś, a nie wolność od czegoś, czyli wolność do odpowiedzialności, do odpowiednich działań etycznych, moralnych także, a nie zwolnienie z tego typu odpowiedzialności. Więc ten początek pokazał, jak bardzo wiele osób zdecydowało się na to, żeby samodzielną działalność założyć. Oczywiście, tak jak tu było powiedziane na dzisiejszej gali, nie wszystkim się to udało, duża część upadała, ale sukces to jest, jak ktoś tu powiedział trafnie, sekwencja kolejnych porażek, czyli nie udało ci się przejść do jakiegoś następnego przedsięwzięcia. I właśnie ci najtrwalsi przetrwali. I to jest właśnie sukces. Sukces polega na tym, że mimo przeciwności udało się przedsiębiorcom tak prowadzić działalność, że zyskała na tym cała gospodarka i Polska spośród krajów, które podlegały transformacji, stała się liderem wzrostu gospodarczego, o czym tak pięknie pisze Marcin Piątkowski, mówiąc nawet, że jesteśmy pod względem materialnym produkcji usług w złotej erze w naszym rozwoju. Czyli materialny sukces mamy, gorzej jest z kwestiami społecznymi i ekologicznymi oczywiście. Tutaj jest wiele do zrobienia jeszcze, ale prace trwają i te prace związane ze zrównoważonym rozwojem z pewnością przyniosą dobre rezultaty. Także przedsiębiorcom należy gratulować wytrwałości, pomysłowości, Takiej elastyczności i szybkiego reagowania na zmiany, a zmiany są rewolucyjne. To, co się dzieje, to jest wielka rewolucja. Dokonuje się przesilenie cywilizacyjne, czyli stara, dobrze nam znana cywilizacja przemysłowa ustępuje miejsca nowej, opartej na sztucznej inteligencji.